Siema, siemanko mordeczki, witam was na kolejnym materiale. Tym razem z Łukaszem wybraliśmy się na pstrągi. Ogólnie jesteśmy tutaj od wczoraj. Na dzisiaj z Łukaszem od rana, od świtu szukamy miejscówek. Co prawda jest jeszcze jakieś minus trzy, minus dwa, ale to na pewno będzie się robiło ciepełko. Mamy duży kawał rzeki do przejścia, więc myślę, że jak najbardziej damy radę. Zapraszam was, moi drodzy, na film z łowienia pstrągów na pięknych górskich rzekach. Miłego oglądania. Oj, ale, no, ale trafiliśmy piękną pogodę, zobaczcie. Normalnie bezchmurne niebo, aż trochę do przesady. Oczywiście wycieczki narodu już były przed nami, więc będzie ciężko. Ale słuchajcie, próbujemy. Kawał drogi przejechałem, opłaty zrobione, więc można jechać. Dobra, wbijamy na pierwszą miejscóweczkę z woblerkiem i próbujemy. Uuu, zobaczcie, siedzi rybcia. Jest pstrągalus.
Jest taka rybka na początek. Ale ładnie przywalił. Tak myślałem, że w tej miejscóweczce to musi coś mieszkać. Oj, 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 oj.
Co za gość.
Wariacik, mordeczka. Okej. Jeden do zera dla woblerów.
Badumtst.
Wobarcik. Proszę pana, jakbyś potrzebował informacji, na co złowić.
A teraz to wiesz co? <laughs> Pytałem trzydzieści sekund temu.
Pięciocentymetrowy cierniczek.
Dobrze.
O, e, ty chciałeś tu rzucić.
A ja chciałem tu rzucić, jak stałem tam. Tak.
Mm, dobrze, to y, teraz zróbmy tak, że jak ty będziesz chciał gdzieś rzucić, to mi powiedz, ja tam wejdę i złowię.
Teraz nie. Pójdziesz, złowisz rybę. Nara. Kurde, no. Nie no, dobrze, dobrze, no. Siadła pierwsza rybka.
<laughs> Wali ze mnie bekę, że najpierw mówię, że szkoda i tak dalej. A potem nie no dobrze, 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 złowił. Ale małą, pamiętajcie. Ja przyjeżdżam tu po kabana. O, tu jest jakaś miejscóweczka. No i Emel zaparkował. Widziałem tą gałąź, ale miałem nadzieję, że przejdzie górą. Niestety tak się nie stało. Słuchajcie, dobra. Poszedł? Poszedł. Ogólnie ta obrotówka to była tylko taka ściema, żeby sobie poszedł i nas zostawił w spokoju. Słuchajcie. Cyk. Otwieramy na magiczne pudło. Wkładamy gdziekolwiek obrotówkę i... No właśnie, i co teraz? Czy pupę, czy tantę? Tantę. Lecimy z tantą. Taką tantę posyłamy do wody. No prawda, faktycznie tutaj już jest spalona miejscówka tą obrotówką, ale taką tantę poślemy do następnej dziury. Fajna miejscówka, fajna miejscówka. Zajebiście chodzi ta tanta w tym nurcie. Spróbujemy obłowić ten dół, to jest fajny korzeń. Najpierw przed, a potem za. Oczywiście łowiąc na gumy w takich miejscach trzeba wiedzieć, mieć świadomość tego, że zaraz możemy wjechać w zaczep, gałąź, ale jest też szansa na fajną rybę. Oczywiście, kurde, nie łamelka. O, gałąź, pyk. Nie wierzę, że tu nic nie I tak krok po kroku, rzut za rzutem, dołek za dołkiem, obławialiśmy piękną rzekę, którą właśnie tutaj widzicie. W związku z tym, że ryby nie za bardzo chciały z nami współpracować, a szczególnie ze mną, podjęliśmy decyzję, że ponagrywamy sobie piękne ujęcia, przebitki i tak dalej, po to, żebyście zobaczyli naprawdę fajny materiał. No ale cóż, wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że kartę pamięci w moim aparacie szlak trafił. Ale o tym powiem chwilę później. Zmieniamy teraz rzekę i jedziemy na zupełnie inną wodę. Nie wiem, ale nie ucieka. Ale Emcio nie dość, że miał, wyjął woblerka, to jeszcze wyjąłem tutaj jakiegoś dziwnego stwórcę. Stworzenie dziwne zwane jakimś dżigiem. Co to jest? Zobaczcie sami, wolframowa główeczka. No, może coś tu jest w związku z tym. Może jest jakiś patent. No dobrze. No ale tu w ogóle zauważcie, jak się zmieniła pogoda. Totalnie co innego. Tak jak wcześniej było bezchmurne niebo, słońce, bardzo ciepło, wręcz gorąco. Tak teraz totalnie odmiennie. Jest chłodno, zaczął wiatr, wiać wiatr. Zrobiło się dość wietrznie, ale przede wszystkim pochmurno. Może to też te ryby, kurde, jakoś ruszy.
Zobaczymy. Nie wiem, czy to się nagrało. Chyba nie. Ja w okularach widziałem. Bardzo ładna ryba, taka no, czterdzieści, może czterdzieści z grosikiem delikatnym. Nie będę przesadzał, że miała nie wiadomo ile. Na oko taka czterdziesteczka. Tylko tutaj podszedłem, rzucałem tam. I sobie bardzo powoli sobie tutaj przepłynęła, więc prawdopodobnie już mnie dawno widziała wcześniej, zanim tu podszedłem, lub nawet jak obławiałem wcześniejsze miejscówki. Ale właśnie niestety problem jest taki, że no strasznie delikatnie. O, już myślałem. Strasznie delikatnie kąsają. Nie ma takich mocnych już brań teraz. O! Ma ładną rybę, znaczy ładną, skoczną na pewno ma. Spadła. Nie wiem, czy widzicie. Nie widzicie tam. Ja wam tutaj pokażę. Tam jest Łukasz, daleko, daleko. Jak moja wędka, tu gdzieś się rysuje prosto w trzcinie. I widzicie... Proszę? Tak! No i właśnie widziałem, jak ładnie tutaj skoczek skakał, skakał, ale niestety tam jest bardzo ciężki dostęp do wody. Łukasz stał daleko, więc miał niestety marne szanse na to, żeby wyjąć tą rybę przy takich delikatnych braniach, gdzie one się tak mocno nie zapinają. Ale szacun, kolejną rybę miał na kiju. A u Emelka jak zwykle. O nie, ja znam tą miejscówkę. Byłem tu niejednokrotnie. Zawsze ją odpuszczałem. Wbijał się tu Janusz albo Tomek i łowił rybę. Więc tym razem, o nie, jestem hardcorem. Krzaki. I ja tam pójdę, tylko najpierw jeszcze rzucę tutaj dwa razy. Shit and fucking, nie jest łatwo tu dojść. Nie wiem, czy ja dojdę tutaj. Tu już mamy wodę. Ostatnio mnie, jak pamiętacie pewien odcinek, tutaj ta rzeka chciała pochłonąć. Było tyle mułu, piachu, że tragedia. Dobra. Doczłapałem się. Mniej więcej do miejsca, które chciałem. Najlepiej tak bym mógł sobie stanąć tutaj. Bym miał całe pole do manewru zajebiste. No ale dobra, nie można mieć wszystkiego. Ryzyko jest takie, że nie podam tak, jakbym chciał, to raz, a dwa to, że coś zerwę. Się mówi trudno.
No i kurna co? Powiecie mi, jak to się stało, że to się nie ścięło? Nie wiem, czy się nagrało branko. Delikatne strasznie. Tylko takie tk. I to nie fake, żeby nie było. No i co? I już dupa, tak? Ten raz za dużo. Pierdziele. Możemy jechać na konie, Łukasz? Halo? Pstrągi, cholera. Zachciało mi się latać po krzakach. Wstać o czwartej rano. Jechać trzysta kilometrów. Cały dzień łowić. Ale nie ma co się mazać, nie ma co narzekać, moi drodzy. Ogólnie jest bardzo fajny dzień nad wodą. Każdy dzień nad wodą jest fajny, nawet jak nie bierze. Uff, aż się zgrzałem, bo to branie było. Kurde. Ale no, tak czy siak to na pewno nie była ryba życia. Tylko jakiś mały baby fish. Bo i tak opór był bardzo mizerny. A, a już powtórzyć. Nie powtórzy. Niestety. Skurwysynu. Widziałeś? Nie widziałeś? Pierdziele, jak to się nie wcięło? Strzał tylko się zakotłowało. What? Co to jest? Na wodzie, kurde, sześćdziesiąt centymetrów. Ajajajajaj. No i cóż, moi drodzy, tak jak wam wspominałem wcześniej, niestety po tym, jak podjechaliśmy już do hotelu, okazało się, że moja karta pamięci całkowicie zdechła. Niestety wszystkie nagrywki, wszystkie ujęcia różnorakie. Ach, niestety, ale nie udało się ich uratować, no i przepadły. Może jest to złośliwość rzeczy martwych? Może po prostu kupiłem niewłaściwą kartę?
Nie wiem, ale no niestety żadna różnica, bo już tego się nigdy nie dowiem. Materiał przepadł i tyle w temacie. Przy okazji nadszedł czas na rozstrzygnięcie poprzedniego konkursu, moi drodzy. Komentarz, który wam się właśnie teraz wyświetla, wygrywa, bo to właśnie on został wylosowany przez maszynę losującą, która wskazała właśnie jego jako zwycięzcę. Więc mój drogi widzu, gratulacje, odezwij się do mnie na priv, czy to na fejsie, czy to na Instagramie, czy to po prostu na maila. Napisz swoje dane, gdzie mam wysłać paczkę z, mam nadzieję, łownymi przynętami na okonia. Dziękuję wszystkim za zabawę i już w przyszłym tygodniu zapraszam na kolejny konkurs, ale więcej szczegółów dowiecie się na następnym materiale. Zapraszam do dalszego oglądania. No i co, mordeczki, kończymy wędkowanie. Piękny zachód słońca nas tutaj żegna. I cóż, widzimy się już jutro rano. Czy na tej rzece? Chyba tak, ale już na, myślę, innym odcinku. Trzymajcie kciuki za jutro. Widzimy się już o świcie. U, piękna ryba. Z mojej strony powiem tylko tyle. Szacun za wdupcenie się do tej wody po tą rybę w ciągu sekundy.
Stara zasada. Zawsze po rybę.
Ej, trzęsą mi się nogi, jakby to była moja ryba.
Góry bym nic nie zrobił.
<laughs>
Zawsze trzeba się wpierdzielić po rybę, dlatego zawsze jestem w woderach. To nie podlega żadnej dyskusji.
Ale pięknie, wbił się po tą rybę, kurde, nie wiem, tego już mi się chyba nie udało nagrać, ale normalnie <laughs> ona nie miała z tobą szans. <laughs> Pięknie, bardzo dobrze. No trochę byś się z nią jeszcze długo bawił, jakbyś miał ją wybierać kurna z, stąd.
Ty, no stąd to bym jej nie podebrał. No zobacz, jest takie miejsce, więc od razu akurat widziałem, że tu jest płytko, więc na dupie zjazd.
No raczej ciężko.
I jestem pod... Normalnie walka staje się równa wtedy, bo z góry to mógłbym sobie nim chodzić.
Ta. Ale zjazd?
No i zobaczcie sami. Piękna ryba. Pięćdziesiąteczka. Ekstra, ale się jaram. Dopiero teraz się zaczyna sezon na dobre. I dodatkowo tak piękna, takie ładne kropy, żółciutka. Kwintesencja pstrągów. Dobra, wypuszczamy go i lecimy dalej, bo to dopiero początek dnia. To był może, nie wiem, trzeci, czwarty rzut. Piękna rybka, zobaczcie jeszcze raz. Pięćdziesiąteczka. O, niech sobie odpocznie.
Ale pięknie go widać. Łukasz co dowalił rybę. Zajebista, piękna ryba. Waleczna, dwie świece zrobiła, wbijcie do niego na kanał. Zobaczycie na pewno fajny filmik, fajny materiał. A ja teraz go porzuciłem i uciekam dalej, bo też chcę złowić jakąś rybę. A jak będę robił tylko zdjęcia, to w życiu nic nie złowię. Lecę. Trzymajcie kciuki. Klasycznie spierdzieliłem rybę. Nie wiem, czy to się nagrało, czy nie, bo tak jak wam powiedziałem, mam jakieś problemy techniczne na tym wypadzie. Elektronika mnie nie kocha dzisiaj i wczoraj tym bardziej. Wczoraj straciłem cały materiał, jaki nagrałem z kamery głównej, że tak powiem. No, tutaj widzicie miejscóweczka. Ładnie sobie to wszystko obszedłem. Elegancko tego. Stałem trochę w innym miejscu, nieistotne, rzuciłem i podpowiedzi Łukasza okazały się na tyle skuteczne, że miałem rybę na kiju. Bardzo było delikatne branie, ona była lekko zapięta, ale to jeszcze nic, ja po prostu strasznie spierdzieliłem tą rybę. Słuchajcie, tutaj przedłużyłem. O, na tego prowokatora miałem rybę. Mogłem ją zejść tutaj i tutaj ją podebrać i to bym ją podebrał bez problemu, a ja chciałem po prostu podebrać ją z innej strony. Dostała luzu i spadła. Była po pierwsze, tak jak mówię, słabo zapięta, po drugie dałem jej luzu, no gorzej spierdzielić ryby nie mogłem. Nie była to jakaś gigantyczna ryba, bo to była taka ryba ze trzydzieści pięć może. To podejrzewam wszystko. <laughs> Więc w porównaniu do tej wielkiej ryby Łukasza, z którą sprowokował, to nic, ale grunt, że wreszcie zaatakowało na tyle, że miałem walkę na kiju, a nie tylko, że jakieś wyjścia i dziubnięcia. Także chociaż tyle. Dobra, odczepiam woblera, bo oczywiście wjechał w tą gałąź już osiemnasty raz. I idę dalej. Odnośnie samego sprzętu, mordeczki. Zobaczcie, Vanfordzik, mój ulubiony, dwa i pół tysiąca. Do tego wędeczka S G cztery do ośmiu gramów. I co ciekawe, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów długości. Łukasz też łowi na S G cztery do gramów dziesięciu i bodajże dwieście dwadzieścia jeden centymetrów długości. I wiecie co? dwadzieścia centymetrów na tej rzece robi różnicę.
No cóż, mordeczki, jak widzicie, cały czas walczę. Niestety nie jest tak łatwo, jak by się mogło wydawać. Nie jest tak łatwo, jakby mi się mogło wydawać przede wszystkim. No Łukasz mi tutaj pokazuje i miejscówki pokazuje mi też, jak je obławiać. No progres jest taki, że miałem jedną rybę, ale to z własnej winy spierdzieliłem po prostu, to trzeba sobie głośno powiedzieć. Jedno miałem jeszcze dotknięcie na Kanibala Crafta i na prowokatora wyszła mi naprawdę piękna ryba. czterdzieści, może czterdzieści pięć centymetrów. Piękny, żółto-brązowy, piękny pstrąg. No rewelacyjny, ale co zrobić, no. Niestety się nie zapiął, ale ciepło się zrobiło. Jest jeszcze dzisiaj trochę czasu do tego, żebyśmy coś tutaj wyrzeźbili, a dokładnie ja, bo no tutaj mój kompan no to połowił, nie można powiedzieć, że nie, ale to zobaczycie u niego na materiale. No coś pięknego. Liczę, że u mnie też jakaś rybka siądzie. Ale czy tak będzie, to zobaczymy. Walczę, póki jeszcze mam czas. Jak oceniasz aktualny stan rzeczy?
Bardzo niesatysfakcjonująco.
No chyba nie tak bardzo, no sorry.
Trudne, trudne słowo. E, no nie.
Czyli co, że za szybko złowiłeś tą pięćdziesiątkę?
Tak, to prawda. No, no.
Myślisz, że to to?
Nie, no tak naprawdę to ja od pięćdziesiątki nie miałem kontaktu.
Właśnie o to chciałem zapytać, bo tam...
Ty miałeś, ty miałeś trzy?
Tak, miałem trzy kontakty, z czego dwie to były drobne rybki, no ale jeden to już był naprawdę przyzwoity.
No. No ale mimo wszystko jakieś kontakty. Ja nie miałem nic i to bardzo dużo rzeźbiłem na gumy, więc na jakiegoś tam robala mogłaby tam chociaż dwudziestka się skusić.
Ale zauważyłeś faktycznie, że nie ma tych małych w ogóle.
Tak, no.
Ani nie uciekają spod nóg.
Jest, jest, jest słabo i no ciekawe może to być taki odcinek, bo, bo czasami się takie zdarzają, że tej drobnej ryby nie ma i jest raz na trzy dni jedna, ale konkretna.
No.
No. Ja miałem pięćdziesiątkę, ty miałeś taką też z czterdzieści pięć.
Może tak być. No.
No to może tak być, że tutaj po prostu jest, jest mniej tych ryb, ale są, ale są większe.
Większe, jak już są, to się pokazują, no okej.
No. Co generalnie jest całkiem spoko, no ale nie jedna na trzy dni, no mogłaby być tak jedna na trzy godziny.
Ta, taka.
<laughs> Było, byłoby, byłoby spoko.
To by był, to by był dobry, to by było to. No dobrze, rzeźbimy dalej w takim układzie.
No,
No ja jeszcze się zastanawiam, co tu zrobić z tym moim, kurde, wynikiem. <laughs>
no jakoś trzeba, jak, jak, jakoś trzeba będzie nad nim popracować.
Dzisiaj lepiej niż wczoraj, no już coś tam się pojawiło konkretnego.
No myślę, że po prostu musisz wziąć, musisz wziąć e, wędkę, wiesz?
No właśnie to robimy, ale to nie, nie, nie wszystko na jednym wypadzie, panie. Muszę kończyć, wiesz, pamięć mi się tutaj <laughs> rzucać, kręcić, tak?
<laughs> Rzucać, kręcić, rzucać, kręcić.
A, po, wiesz co, spróbuję, zaraz wracam, poczekaj, dobra.
I to wszystko. To jest bardzo proste.
Okay.
Jakie branie! Jezu, żeby tylko powtórzył. Ale była ryba. To już się na pewno nagrało. Co to była za ryba? Kurna, ależ wyszedł z burty. Ja pierdzielę. Już nie powtórzy, kurna, ukuł się na bank. Ja pierniczę. Ale jaja, ale jaja. Był opór przez pół sekundy, zawinął, tyle go było widać. Dawaj, mordo, powtórz. Pięknie pierdylnął. Co to była za ryba? Znowu na prowokatora. No to tak jak mówię, już nie powtórzę, kuźwa. Już nie powtórzę, jeszcze spróbuję go zaraz obrotówką wkurzyć. Ale on się już ukuł, bo poczułem ten opór. Fakt, że przez ułamek sekundy, ale był. Spróbujemy jeszcze obrotówą, ale to już mówię, i tak chyba jest bez sensu, ale spróbuję. Jeszcze stał w takim bezczelnym miejscu, że normalnie bezczelna ryba. Tak. No niestety, mordeczki, nie udało się złowić ryby. Emelek nie złowił żadnego kabana, jak obiecywałem sobie, że złowię. Było tak blisko, tylko że kaban zapomniał bardziej mordy otworzyć i się nie zapiął niestety. Ale co zrobić? Fakt faktem, nie do końca czuję te pstrągi takie, jak czuję chociażby, nie wiem, okonie. Dużo lepiej jakoś mi się łowi oksy, tu się musiałem mocniej skupić, dlatego też nie będzie tu jakoś turbo dużo, nie wiem, ujęć, przebitek, tak jak to będzie w przypadku filmu na y, kanale Fishing Store, gdzie Łukasz robił naprawdę fajną produkcję i myślę, że jak to poskłada, to będzie bardzo dobrze i bardzo fajnie to wyjdzie, więc już Was zapraszam y, na jego film. No i przede wszystkim zobaczycie tam też całość i zobaczycie, co się działo, jeżeli chodzi o ryby. No bo u mnie tego ewidentnie zabrakło w dniu dzisiejszym i wczorajszym. Niestety. Ale nie będę się poddawał. Podpatrzyłem Łukasza, jak tutaj tę rzekę czyta. Zobaczyłem, jak on tutaj wędkuje, podaje przynęty i będę też to próbował robić tak skutecznie jak on. Więc nie jest to mój ostatni wypad na te miejscówki w tym roku na pstrągi. Muszę nabrać więcej doświadczenia. Doświadczenie myślę, że przy... przełoży się na to, że będzie więcej po prostu ryb. A może szczęścia więcej potrzebuję? No nie wiem. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka. Cześć.